No. Witam. Sobota. Zachód słońca. Zrobiłem sobie sałatkę z dodatkami. No i tak. Sobota dzisiaj, niedziela, poniedziałek, we wtorek wyjeżdżam. Te ostatnie dni w takim miejscu, w którym się było trzy miesiące, to są zawsze takie, kurczę, no takie dość yy, pff, intensywne pod względem takim w ogóle emocjonalnym, życiowym. Bo ostatnie dni będę widzieć tu jakichś ludzi, których po- poznałem. Czy wrócę kiedyś na Holbox, czy nie wrócę, nie wiadomo. Teraz byłem już trzeci raz, więc bardzo możliwe, że będzie i czwarty. Są takie miejsca, do których wracam po prostu. Jak gdzieś byłem już trzy razy, to raczej czwarty jest bardzo możliwy. Nasuwają zawsze takie, czy to słuszne, że wyjeżdżam, może zostać, może powinienem zostać. Jakby takie wątpliwości zawsze się nasuwają. Dlatego czasem ja wolę wyjechać, kupić bilet dzisiaj, jutro wyjechać. Tak było, gdy, gdy wylatywałem z Argentyny tutaj. Ja kupiłem bilet o dwudziestej trzeciej trzydzieści, a lot miałem o, nie wiem, trzeciej z kawałkiem, czy coś takiego, jak już. Bo wtedy to trzeba się przygotować do wszystkiego. Nie ma miejsca na jakieś głupie myślenia takie. Bo to jest tak naprawdę trochę strata energetyczna. Tutaj pobyt, jakby nie patrzeć, zajebisty. Mi się tu podobało, pomimo różnych rzeczy, jakby to nie jest tak, że jak ja gdzieś jadę, to całe trzy miesiące będzie zajebiście, bo, bo tak nie ma w życiu po prostu. Tak nie ma. Więc na początku było, moje ciało się nie mogło dostosować, było za gorąco, brakowało mi tego, żeby się temperatura ochłodziła, żeby ciało się zintegrowało z tym klimatem. Pierwsze deszcze po pięćdziesięciu dniach, wtedy ciało doszło do siebie z tym klimatem, ale deszcze przyniosły więcej insektów i większą wilgotność, co jest znowu trudniejsze i no to tak, to tak jest po prostu, więc rzeczy, które tu robiłem, jakby, no różne, różne rzeczy. Mi się podobał ten pobyt. Zresztą tutaj też od dwóch miesięcy, no to miejsce jest, to miejsce jest grubo fantastyczne. Uważam, że na czas tej idiotyzmów wirusowych i tak dalej, to było idealne miejsce ze wszystkich, w jakich mogłem spędzić ten czas. Go spędziłem. Także jestem bardzo, bardzo pogodzony ze sobą.
Też z tym, że wyjeżdżam. I zawsze jest to, że tak, tu opuszczam, to jest to takie to życiowe, emocjonalne i takie różne. O, przyszedł kolega, chleba chcesz? No chodź, chodź, nie uciekaj. I... Chodź. No. Jest drugi? Masz tam. Przychodzą dwa, to im rozdzielam, żeby się nie biły. Więc też zawsze jest myśl, no ale to co będzie tam, gdzie pojadę, w ogóle co będę robić, czy tam mam coś, jakby takie, tam, tam zawsze się wiąże jakieś, czy to jest na luzie, czy to jest na napięciu, czy ja mam jakieś oczekiwania, czy nie mam oczekiwań. Uuu, jakby to taki lifestyle, no bo tak sobie wczoraj myślałem, żeby zrobić taki filmik, nie wiem, czy go zrobię, no bo to ja mam zawsze więcej pomysłów niż wykonań. Żeby zrobić taki filmik mój ostatni rok. No obojętnie w którym momencie ja to zrobię, po prostu to nie ma znaczenia, nie musi być dokładnie na koniec roku pierwszego stycznia. Ja myślałem, żeby zrobić, że jeden dzień to jest jedna sekunda i że jeśli był kręcony film, jakby taki, taki typu vlogowy czy coś takiego, to ten film przyspieszam do jednej sekundy, albo po prostu wyświetla się tylko jest ekran i tu jest nazwa miejscowości, gdzie byłem. Tego tu, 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 tu. No, to było ciekawe, bo kurczę, od zeszłego roku. Wow. To jest w ogóle tak naprawdę takie uzależnienie trochę od tych stanów emocjonalnych, jakie towarzyszą temu, że planuje się następny kawałek życia, tej wędrówki. Takie, że <clears throat> no, to jest uzależnienie od tych emocji, bo ta emocja wyjeżdżanie tutaj, to. Heh. A z drugiej strony? A z drugiej strony na Hindusa najlepiej jeść. Szczególnie w Meksyku. No i też dzięki temu, że byłem na Holbox, to te vlogi mogłem kręcić, tyle ich nakręciłem, ponieważ tu był odpowiedni vibe do tego, żeby to robić i ten projekt wrzucania filmów na, na YouTube'a na Holbox dostał takie turbo, jakby nie patrzeć, czterdzieści ileś vlogów, poskładane filmy jeszcze z wcześniejszych rzeczy. No, także dobrze, dobrze, jestem zadowolony, cieszę się bardzo, jest zajebiście. No.
AMAZONA, Dary Dżungli, a ten film edytuję, będąc w Mexico City na lotnisku, bo to jest taki czas nicości na lotnisku i to mi super tutaj łatwo i przyjemnie idzie. Link do dzieł znajdziesz w opisie. Ryż, uwielbiają ryż. Wczoraj im rzuciłem ryż, chleb, jajko na miękko, znaczy jajko surowe i pestki od mango, które też uwielbiają, żeby tam poobgryzać sobie te pestki od mango. No to pierwszy ryż był jedzony, później jajko, później mango. Ja jesteś ciekawy, co to jest? Mapachito. Takie duże szczury to są tak naprawdę, nie? O kurczę, po dziesiątej. O. No, trzeba wskoczyć do wody, nie ma innego wyjścia. O, jak to wygląda? To tak wygląda sytuacja. O, zdrowie. Madonna. Już się kąpałem, bo pięknie było. Ci vediamo quando torno. Pane, sandia, pomodoro. O. No wygląda, wygląda już woda lepiej. Nie śmierdzi woda. No jak widać plaża jak plaża, czyli pełna alg. No ale już ten vibe wrócił, ta niedziela dzisiejsza, to też, że to jest niedziela, więc w ogóle jest dobrze, jest dobrze. Co? Jutro ostatni dzień, poniedziałek. <laughs> I we wtorek do Cancun, tam się spotkam z Massimo. Massimo mi zaoferował, że mogę u niego spać, bo ma jakiś wielki apartament, zona hotelera, ale ja się lepiej czuję, jeśli ja tą noc przed wyjazdem, ten poranek wyjazdowy, będę sam w swojej energii, to jest po prostu dla mnie dobre. Ja teraz cały czas jestem tu sam, przyjadę do Massimo, jakbym u niego nocował i później leciał, to będę miał jakby nagle przejście w ekstrawertyzm zbyt ekstremalny, w sensie kontakt z ludźmi, no bo u niego bym razem spędził siedemnaście godzin, łącznie ze snem, i później jestem w samolocie, lotniska, ludzie, dalsze transfery, ludzie, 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 to będzie za dużo, więc Trzeba limitować, trzeba sobie robić dobrze, żeby dobrze się czuł człowiek w podróży. Panie, na co pan te plaże zamieni? <laughs> A właśnie to jest fajne, zmiana jest fajna, zmiana jest fajna. Tak wziąć jest, jak była możliwość teleportacji, to w ogóle klik, puch i na parę godzin, czy na parę dni gdzieś indziej, nie? O, <laughs> ostatni dzień po prostu na wyspie. Jutro porannym promem do Chiquilá, dalej transport vanem do Cancun. No. I dalej uważam, że potwierdzam, że Holbox jest idealnym miejscem na czekanie. Jakby kiedyś była znowu możliwość i konieczność, to Holbox, tu można czekać. Tylko że ja już tu nie mam na co czekać, no bo jakby już, już rzecz się stała możliwa, ta, która była niemożliwa, czyli jakiś zwykły, normalny powrót do Polski, do Europy. No i dlatego wyjeżdżam. <laughs> Takie miejsca to nie jest tak łatwo opuszczać, z tego względu, że no one są fajne, no kurde, no mają urok, to są jednorożce kompletne. Czy chciałbym tu żyć tak na stałe w takim jednorożcu? Nie, nie. Nie, natomiast mieć tu dom tam gdzieś na obrzeżach, gdzie już się kończą te wszystkie hotele i tak dalej, to jak najbardziej. Widzę, Valentino idzie się znowu opalać do nas. No. A ja jadę wydrukować to, co trzeba wydrukować na podróż. Znowu rezerwacje jakieś mi odwołali, dziwne to. Buongiorno. Ancora. Soczek marchewkowy zamówiłem. To jest, to jest moja portmonetka na monety. Zbieram, zbieram monety, później jednego dnia, jak już jest dużo, to idę na zakupy tylko z monetami. Teraz każde zdarzenie jest z taką większą uważnością robione, bo wiem, że to już ostatni raz, gdy tutaj to robię. <laughs> Więc nawet schody inaczej widzę, wszystko się inaczej widzi, nawet kwiatek się inaczej widzi. Wszystko jest inne, wszystko jest pełniejsze, intensywniejsze. No i pojawia się ty, ale może w ogóle po co ty masz wyjeżdżać? Zostań jeszcze. Mogę zostać. W sumie to niczego nie zmienia, czy ja zostanę, czy ja, czy ja pojadę. Tyle masz rzeczy przecież tu do zrobienia, których jeszcze nie zrobiłeś. To zawsze się pojawia. Obojętnie skąd, dokąd jadę, to zawsze jest. Jeszcze mam tyle rzeczy tutaj do zrobienia. <laughs> Tyle rzeczy miałeś zrobić, których nie zrobiłeś.
Wybrałem się tutaj na ten, na to nierealne miejsce. A tam proszę flamingi. No, nie wiem, czy to się przybliżyło, czy nie. Taki pastelowy, bardzo pastelowy.